How was your trip to Arłamów?
Yes, it was a long trip, 5 hours, but we come and now we are focused on the preparation.
How do you spend your time during the long trips like yesterday?
Personally, I was, yeah, guys have fun somehow playing cards or I don't know, talking. Personally, I had read one book and doing something on my phone, that's all.
Okay, what are your expectations before the camp?
About the camp, expectations are to have a good work, to get closer as a group, to take some principles new coach want from us, and like to make one group that will be able to play good.
Yeah. You are half of the year in the Raków. How do you feel now in Częstochowa and the city and the club?
I feel good. I feel good. Częstochowa is a place where you can focus on football, where there is not much things to do, so you can give your efforts on training, on games, and now with the new season, I feel good because it's a new start for me with new coach, and I believe it will be a great season, and I'm happy to be here to take everything from the new coach and to assimilate good to his game and to perform good.
Okay, so did you spoke with the coach?
Yes, of course. Coach spoke with many players, present his ideas, his principles.
Brawo!
Chodź światło, nowy! Tak jest, Milan! Brawo, Carlos! Graj, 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 Carlos! Brawo, Mali, trzymaj się, brawo! Sam, sam! Wyżej, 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 daj! Woda tu, woda! Chodź, chodź!
Panowie, 4 z lewej strony, 4 z prawej. Kto strzeli najwięcej bramek? Pierwszy mecz sparingowy, ten zawodnik wygrywa.
Idźcie z nim.
Oj, oj, oj. Tu jest jakaś ta... Ale eksplozja to była. Tu jest jakaś ta trampolina? A ostatnie?
Duszan, który to już jest twój obóz w swojej karierze zawodniczej?
Słucham cię. Jak to wszystko policzymy, co? 23? A poczekaj, razy 2, bo lato, zima.
No to całkiem sporo się tego nazbierało.
No, od 16 roku życia jestem przy pierwszej drużynie.
A jak twoje wrażenia po pierwszym dniu z Rakowem na obozie?
Nie, tylko radość, naprawdę. Warunki mamy chyba najlepsze w Polsce. Boisko jest top, jedzenie od nowa, nie wiem, można tylko pracować i się cieszyć. No. 2 tygodnie przed nami.
A pod koniec treningu mieliśmy lekki, lekki konkurs rzutów wolnych. Powiedz mi, jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Bardzo mnie denerwuje Fran Tudor. No i Koci ma to uderzenie z małej nóżki. Powiem tak, że no chyba oni o dwóch powalczą o to, kto będzie strzelał na meczach.
A kto wygrał ostatecznie?
Chyba na remis się dogadali, jeden z jednej strony, drugi z drugiej. Ale Fran, najładniejszą bramkę strzelił Fran.
Ale coś się chyba udało wybronić.
Jedną taką, nie? Jedną. Nagrałeś?
Nagrane jest, będzie we vlogu.
Okej, wstawię później na Instagrama, pochwalę się w jakiej jestem jeszcze formie.
Oczywiście, że jesteś. A powiedz mi, jak wygląda twoja rola w drużynie teraz?
Nie wiem, no, wiadomo, że jestem najbardziej doświadczony. To staram się podpowiadać, to doświadczenie jakby przełożyć na jak najlepiej dla drużyny, żeby się to przekładało. Ale cały czas dla mnie to jest duża nauka, bo Raków jest wymagającą drużyną, klubem i ja muszę się uczyć nowych rzeczy, ale mówię, no ja cieszę się każdym treningiem.
No tak, z boku to widać właśnie, że często podpowiadasz tym młodszym zawodnikom i jest na pewno fajne tak ze względu, z punktu widzenia właśnie tych młodszych kolegów po fachu, że tak powiem.
Nie no, zależy, czy oni to chcą przyjąć, czy nie. No ja nie będę nikogo ani krytykował, bardziej staram się wspierać, jak coś podpowiem.
Jakby atmosfera w drużynie jest super, no ale my bramkarze trzymamy się razem i tam naprawdę mnie napędza jakby każda interwencja, nie tylko moja, ale tak samo kolegów, jak mają jakąś dobrą interwencję, naprawdę mnie to cieszy.
No Tomek, jak tam po pierwszym treningu?
A bardzo pozytywnie. Wczoraj wieczorem przyjechaliśmy, dzisiaj już pierwsza jednostka. Intensywna bardzo, także fajnie. I co? 13 dni ciężkiej pracy przed nami i ładujemy baterię, ciężko będziemy pracować, aby dobrze się przygotować do kolejnego sezonu.
Ale tam widziałem, że parę sytuacji się udało skończyć pozytywnie.
Oczywiście, udało się, także też się cieszę, że piłka szuka i gdzieś są te bramki. Wiadomo, że trzeba też niektóre elementy poprawić, ale po to jest obóz, żeby właśnie to doszlifować i będzie wszystko dobrze.
A jak tam twój rok w Pogoni Siedlce? Jak ci przebiegł?
A, bardzo pozytywnie. Pół roku cel był, żeby zrobić awans. Udało się, dorzuciłem 3 bramki, dałem też asystę, także też z tego jestem zadowolony, ale najważniejsze, że awansowaliśmy do pierwszej ligi, gdzieś tam cegiełkę dołożyłem, to też jest ważne i cieszę się, że Pogoń teraz będzie występowała w pierwszej lidze.